Pytanie tutaj. No, co ja ci powiem? Nie od dziś wiadomo, że potężny D N J jest ze mną ciałem i duchem, no, w grze. Plus, plus, zdecydowanie. Dobra, lecimy dalej. Mm, mógłbyś spojrzeć na Wispa Skyan. Mm, będę mógł spojrzeć, będę mógł spojrzeć. Ty, ty, ty. Nutkę z resubka sprzed kilku dni. O, jak bardzo tych kilku, zaraz sprawdzimy. Mm, hmm, hmm, hmm. Poczekaj, czekaj, czekaj. Eee, co mamy? Mamy Shaktiego oczy na Kalcha. Kurde, no granie czarnych smoków wczoraj mnie bardzo striggerowało. Szczerze. Bardzo, nawet bardzo, bardzo. Czy jest tam jakieś... Aha, dobra, nie ma smoków, bo chciałem powiedzieć, że jeżeli będą jakieś fajne duele smoka na wizji, to zagram, ale nie ma dueli smoka na wizji, więc raczej grać nie będę. Ja ma jeszcze Dunga po wyjściu, no, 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 nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na to. I scouting zagra jeszcze, już był grany, już był grany, no. Siema, panie Asku, witam, witam. Dunga to ty masz? Tak, ale ma po wyjściu, rozumiesz, że to jest duży burst do speeda w grze. You get that, widzu. Uuu, tam ziemią, uuu, uuu. Tower, jego bagno, moje bagno madgi. Moje nekro. Jakoś dziwnie. A dziwna pozycja była. Albo mi się wydaje. A nie, chyba nie, zaraz zobaczę. Cove mid, nie, Cove mid. Dobra, wydaje mi się, że macham tam portal, biorę. Wydaje mi się, że nawet może po prostu z tym będę leciał na ten moment. W sensie na pewno trzeba zrobić manę. Of course. Dobra, zbieramy to. Na many jak najwięcej. Na wampy, wampy muszą być. Wam, Vampiride. Fajnie widzieć takie rzeczy jak tan, ziemia D jeden, po tej auto się tego, powodzenia. Zgadzam się, panie Michaelku, no. Zgadzam się, zgadzam. Od razu człowiek spokojniejszy. Dobra, dobieram to, dobieram to, walę D D tu. Może jakiś tam portal będzie kręcony, we'll see. Witam Seksiaka, siema Roki Zakola, witam. Kebaba, nie mam pieniędzy na kebaba, widzu, uspokój się. Mamy tanta z animatorem, musimy, musimy grać tym nekrusem, co żeśmy dostali, a nie. Na kebaby masz smaka. Na diecie jesteś, widzu. Na diecie jesteś, nie ma kebabów.
Trzeba schudnąć. Lato idzie. Sylwetkę trzeba poprawić. Nie ma kebaba. Mm, mm. Dobra, ja cztery wyjdę, ale wyjdę ze wszystkim, więc to jest pół biedy, no. Jak dzisiaj siłka wjechała? Elegancko. Co nie zmienia faktu, że dzisiaj byłem dużo później, bo miałem trochę rzeczy do zrobienia z rana. Ale wjechała, wjechała, nie poddałem się widzu, no, bo dzisiaj wstałem chyba o szóstej pięćdziesiąt. Dzisiaj wstałem chyba o szóstej pięćdziesiąt. Mm. Zazwyczaj chodzę na siłownię gdzieś jedenasta, dwunasta. No dzisiaj mi się tak obsunął dzień, że to mas- masakra. Że to masakra i tak jakoś koło czternastej chyba polazłem na siłownię. Tak mi się nie chciało, ale mówię muszę, muszę, bo się kucu będzie śmiał. Dobra, cyk. Uff. Uff. Fire, kurde, no Maxi. Znowu, znowu Maxi. No niby mógłbym resować, tak? sto trzydzieści to nie jest dużo, ale... Hmm. dwadzieścia pięć szmul, ściągnięcie kontry. Nie, jeszcze jakby nie było upstacka, to... Nie, jeszcze jakby nie było upstacka, to pół biedy. To może i bym polasł, ale że jest upstack, to jebać... Jebać sąd. Dobra, cyk, lecimy dalej. Wyjebka, no nie ma co ryzykować. Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, że potrzebujemy jakiegokolwiek ryzyka w tej grze na ten moment. Mhm. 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 Ru, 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 ru. Jeżeli tam był arch, to nie było mnie na niego stać, widzu. Czyli na niego nie zasługiwałem. Dobra, exp. Jest ziemniaczek. Aha, fajnie. I ten scouting również sobie dobiorę, ale expa po drodze. Jasny gwizdek, nie? That's a lot. Jeszcze dla tanta. Jasny chuj. Nawet nie gwizdek. That's a fucking lot. Ja pierdzielę. Ty, dzisiaj jakiś lepszy dzień na haczy jest, widzu. Dzisiaj jest jakiś lepszy dzień na haczy. It's a haczy day. Definitywnie.
Mhm. Dobra, i co haczy day? Mhm. Tego treżuraka muszę się cofnąć, zrobić jak najszybciej, bo jak zrobię tego treżuraka, to taka prawda, że już mogę stawiać wampy, bo gemy mam. Resztę, że tak powiem, wymogów również spełniam. Jeszcze level za free będzie. Oby, oby, give me level za free. Specka daje tylko spela, czy też rysuje więcej niż normalnie? W sensie specka robi trzy procent, ale dostaje spela. Ale trzy procent, no jak jest większość specek. No, większość specek spel, spelowych też się skaluje. Showery, chainy. Mm, nie wiem, panie Ziguzagu. Był czarni rycerze. No, cztery, cztery duele tu widać, nie? Cztery duele tu widać. Mhm. Nie wiem, ale wygląda to dobrze. Teterum. Mhm. All I need. Ja kupiłem właśnie monitor tego i ty faktycznie masz zakola, na szczęście nie było widać, aha. Aha. Mm, witam, przywitasz widza, bogaty Szwed. Witam panie bogaty Szwedzie. Witam, witam. Co żeś zrobił, że jesteś bogaty? Jesteś jeszcze Szwedem mówiący po polsku, aha. Chyba widz tu kłamie. Mm-hmm. Jej, level za darmo, miałeś rację, widzu. Widzu, you were right. Dobra, i tutaj mamy tak. No wydaje mi się, że się montujemy na ten zamek. Tak, wydaje mi się, że montujemy się na ten zamek. Czekaj, ile mamy? Czekaj, ja mam ekspert ziemię przecież. Mogę dobrać to jeszcze. O kurczę, tutaj by były treżuraki, tu by były wampiry. Ulala, ulala. Ulala. No dobra, no jest potężny, jest potężny tancior, no. A streszczę ci opowieść. Mieszkam w Świnoujściu, to taki Szwed mieszka i jeździ białym Lambo i kolega do mnie kiedyś, pa, jedzie bogaty Szwed. <laughs> No i, no i, no i to jest nick z historią, no. <laughs> No i, zapa- i zostało, widzę, zapadło, no. Witam wszystkich, witam panie Gluhammer, jak oficjalnie, witam pani Paulo. Witam, witam. Całuję rączki, dzień dobry. Beta się ściąga? W sensie? Mm-hmm. Dokładnie tak? Nie, no to spokojnie muszę przyznać. Ty, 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 re. Mnie nigdy tak miło nie witał, szalony Jędrzeju. Ale co, ja tobie też mam rączki całować? Mm-hmm, tak? I na rączkach się skończy, tak?
Mm, witam panie Nikodemie Królewski, witam, witam. Tak mnie zwą. Ładnie. <laughs> Mm-hmm. Beta Diablo cztery na, na tego, na stream. E, a kiedy to wychodzi? Panie, mi ostatnio ciężko Fortnite chodził, ja się boję o to Diablo cztery, ja muszę zrobić tego upgrade kompa, ale ci z Nvidii to mówili, będzie karta, będzie karta, a jest tylko like na razie, no a nie karta. Mhm. Mhm. Za trzy dni chyba. No się tak martwię, bo ten Fortnite to tak musiałem w ustawieniach kombinować, żeby to jakoś chodziło, no. D cztery to na kartoflu poleci? Aha, no to w porządku. Mhm. Nikoś będzie granie to Diablo w becie czy nie? Kurczę, no właśnie to jest ten mój dylemat. Ja praktycznie całe życie nie gram w bety, nie gram w P T R-y i nie gram w inne rzeczy, ale to jest chyba pierwszy moment, w którym jestem w stanie, że tak powiem, zmienić swoje postanowienia, no, życiowe. To jest chyba jedyny, jedyny moment. A H O C? I tylko H O C, ale H O C tylko dlatego, ale H O C tylko dlatego, że, że miałem ambicje sportowe. <laughs> Ale Lola na przykład, WoWa, co tam jeszcze? Inne rzeczy to P T R-ów, P T R-ów, patchy, hirki, tak jak widzicie, ja nie gram patchy, póki, póki nie są live, nie? No po prostu, nie wiem, i razy mi psuje vibe gry i hype i wszystko, a z drugiej tak, no nie chce mi się po prostu. Ale no to, to mówię, to może być pierwszy i ostatni raz, jak zmienię swoje postanowienia. We'll see, we'll see, of course. Dobra. Mm-hmm. Liga w P O E za miesiąc? Nie zagrałem w P O E nawet pół sekundy, chociaż kusiło parę razy. Ale mówię, jestem wierny do ślubu. Jak, jak, jak wierna panna czeka do ślubu, to tak ja czekam na Diablo cztery, no. Dobra, cyk. A po ślubie to co? <laughs> A, wiesz. Po ślubie, żeby nie było insta rozwodu z tym Diablo cztery, aha. Jak mnie tam pan Blizzard zawiedzie. Mm. Dobra, cyk. Mam nadzieję, że mnie chuje nie zawiodą, bo za, za długo czekam. It was a long day without you, my friend. I zbyt długi to był dzień without you, my friend, pomaga.
Aha, dziabnął mnie. No dobra. Czyli co, dostanę ile tej many? No nie za dużo tej many dostanę, ale ten zamek to ja przejmuję, czy ja tego zamku nie przejmuję? W sumie wydaje mi się, że przejmuję. Wydaje mi się, wydaje mi się, że przejmuję. Tylko pytanie, czy ja mogę przejąć wraz z tym statem, bo to byłoby amazing. No wygląda na to, że mogę. Dobrałbym sobie defa, dobrałbym sobie defa i dobieram sobie skrzynię. I mamy dwa dedeczki i dajemy super lajka. No dobra, no dobra. Hmm. Gdzie ja mogę mieć wampiry? No potencjalnie wampir się tu skrył. Potencjalnie wampir się tam skrył. To ja bym zrobił tak. Tam portal tu, robię to, D D po drewno, tam portal tu, D D tu. Albo może jeszcze inaczej. Nie, bo mi braknie drewna, tak? Braknie mi drewna teraz na te wampy, a marketów nie mam. No nie ma, nie ma. Dobra, koniec tury, nie będziemy się zastanawiać. Konie robisz? Nie, na razie nie. Ogólnie się zastanawiam nad... Jeżeli to będzie Vamp Box, jeżeli to będzie Vamp Box, to się zastanawiam nad topą i stopą wyjście. Tu mamy Rampiego, tu mamy tower i na środku mamy koła. O, kopalni gemów masz wampy? W sensie duel. Ale ja chcę puszkę. Ja potrzebuję puszkę i potrzebuję wyjść. Let me out. Dobra, tutaj było tego. Hop. Leci to, czy to nie leci? O jejku, jejku. A ile, ile tu widzów kupiło preorder Diablo cztery? A jeżeli nie preorder, to planuję i tak kupić Diablo cztery. Ile tutaj mamy? Zapal napalonych, napalonych yy, dorosłych mężczyzn jak ja. A, plus jeden, zero, zero, kupione, ściągnięte. A może kupię za golda, ja? Jeden. Hmm. To całkiem sporo. Mhm. Panie Gandhi, pan to zawsze zna kogoś, kto nie. Ja kupiłem bazową wersję, to nawet nie wiem, czy to preorder ma. <laughs> Beksa, pokajesz już? A zajebać ci na dziąsło? No, czekaj, okno zamknę, bo mi zimno w stópki, a skarpetek nie mam. Dobra, już. Dobra, lecimy. Aha. Czemu jak mam dobrą grę, to mi oponenci poddają? Bo next nie miało sensu. Let's go.